Mądrość Syracha. Bardzo wiele zgrzeszyło dla zysku, a ten, kto stara się wzbogacić, odwraca oko. Jak kołek wbija się między kamienie ze sobą spojone, tak grzech się wdziera między sprzedaż a kupno. Jeśli kto bojaźni pańskiej pilnie trzymać się nie będzie, wnet jego dom się obali. Mowy. Gdy sitem się przesiewa, zostają odpadki. Podobnie okazują się błędy człowieka w jego rozumowaniu. Piec wystawia na próbę naczynia garncarza, a sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. Hodowlę drzewa poznaje się po jego owocach. Podobnie serce człowieka po rozumnym słowie. Nie chwal człowieka, zanim poznasz, jak przemawia. To bowiem jest próbą dla ludzi. Sprawiedliwość. Jeśli starać się będziesz o to, co jest sprawiedliwe, osiągniesz je i wdziejesz jak wspaniałą szatę. Ptaki trzymają się razem z podobnymi sobie, a prawda powróci do tych, którzy ją w czyn wprowadzają. Jak lew zasadza się na zdobycz, tak grzech na tych, którzy czynią niegodziwości. Mowa bogobojnego jest zawsze mądrością, głupi zaś zmienia się jak księżyc. Skracaj czas przebywania między nierozumnymi, a wśród mądrych przedłużaj. Opowiadanie głupich budzi odrazę, a śmiech ich płynie z grzesznej przyjemności. Gadanie człowieka, co często przysięga, stawia włosy dębem, a kłótnia takich ludzi każe zatykać uszy. Wylanie krwi, kłótnia pyszałków i przykro słuchać ich wyzwisk. Tajemnica. Kto zdradza tajemnicę, traci zaufanie i nie znajdzie sobie przyjaciela. Kochaj przyjaciela i bądź mu wierny, a jeśli byś zdradził tajemnicę jego, nie usiłuj nawet biec za nim. Jak bowiem człowiek stracił tego, kto mu umarł, tak straciłeś przyjaźń bliźniego. I jakbyś wypuścił ptaka trzymanego w ręce, tak oddaliłeś bliźniego i już go nie odzyskasz. Nawet nie biegnij za nim, bo jest daleko. I uciekł jak sarna z sideł. Rana może być oparzona, obelga darowana, ale ten, kto wyjawił tajemnicę, nie ma już nadziei. Obłuda. Kto mruga okiem, knuje zło i nikt go od tego nie odwiedzie.
Wobec ciebie usta jego są słodkie i podziwiać będzie twoje słowa, ale później zmieni swoje usta i ze słów twoich uknuje zarzut przeciw tobie. Wiele znienawidziłem, ale nic tak bardzo jak tego, a i Pan go nienawidzi. Kto rzuca kamień w górę, rzuca go na swoją głowę, a cios podstępem zadany zrani także uderzającego. Ten, kto kopie dół, sam w niego wpadnie, a kto zastawia sidła, sam w nie zostanie schwytany. Kto źle czyni, na tego spadnie zło, a nawet nie pozna, skąd na niego przyjdzie. Drwiny i obelgi są dla pyszałka, a pomsta jak lew czyha na niego. W sidła dali się schwytać ci, którzy się cieszą z upadku bogobojnych, i ogarnie ich boleść jeszcze przed śmiercią. Nienawiść, złość i gniew są obrzydliwościami, których pełen jest grzesznik.